Witajcie widzowie na kanale GejMeży, tutaj Gamer trzy, czyli Skrzat.
I Gamer jeden, czyli cygan.
Dobra, dzisiaj gramy w jakąś armię, grę, gdzie się buduje własne armie. I tutaj budujemy armię. Nie wiem, jak to zrobić. Coś tu mam jakąś kasę, no to coś tu kupię, co nie? Będę się z tymi nawalać z tymi ciulami. Kupiłem to, kupiłem. Atak.
A tu co się robi?
Tu kupujesz i stawiasz.
A to za Robuxy.
Tu kupujesz i stawiasz. Ja tu stawiam swoje armię.
To jest za zero. Offline gold. O, kupiłem coś za zero.
Hmm.
Chyba, albo nie kupiłem. No jak ja mam to?
U góry masz kasę.
Ja mam cztery. Atak. Place and top.
Atak! Dobra, atak, atak. Uhuhu.
Starter.
Ja już lecę, atakuję.
Ciups. No jak? Gdzie ty to masz? No daję atak i nie mogę.
No musisz, musisz do tego domku podejść, musisz to rozłożyć, no.
A tu!
Uff.
Aha.
Walka.
Dobra.
Lecą się, biją. Putrz, putrz, kintrz.
Kupuję to.
Uhuhu.
A ja nie mogę to.
Ciężko mają, ciężko mają koledzy, mają ciężko.
To.
Nie, trzeba, trzeba ulepszyć.
To. To. I to. I gdzie jest ta moja armia?
No i teraz ją masz w ekwipunku, tam ją masz na dolnym pasku i to stawiasz na tej płytce.
Tak. Tych tu.
No ja kurde zaczynam z nimi, wszystkich walę.
Hop. Hop. Hop.
Dokończam ich, dokończam ich.
I atak.
Dobra widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. Link do Discorda będziecie mieli w opisie. Jakbyście chcieli na przykład nadawać nam pomysły na odcinki albo różne inne rzeczy robić, tak? Prawda? Pamię- pamiętają o subskrypcji.
Tak, tak. Ale fight, ale fight.
Bo...
Dobra. Pierwsi zniszczeni, pierwsi knock. Ej, bo mogę przegrać tego fighta.
Pamiętajcie. Musicie swojej babci wysłać ten filmik, jak zawsze.
Bo inaczej wam wejdzie do kapci. No i przegrałem wojnę.
A to możesz od nowo, a tu czym? Czym bardziej kupuję, tym są lepsi, łopanie. Teraz jakiś kurde chłop na jakimś tronie <clears throat> tu siedzi. I nas zadupcają. Co jest? Musimy ich podbić, podbijamy ich. Hu, podbiliśmy S. Oho, teraz druga, druga armia. Ale się nadupcają. Uuu, ciężko, ciężko.
Dobra. Idziemy znów na atak.
Dobra. Uuu, mam dużo kaski, to sobie kupię. Już nie, już nie mogę. Już dobra, teraz muszę pięćset, pięćset kasy nazbierać. Atak, atakujcie.
Atak, panowie!
Atak.
Dobra, dobra. Pokonani. Jak, bam, jak boty. Dobra. Kurde, teraz będzie trudniej, chłopaki.
Dobra, jeszcze, jeszcze wam musimy przypomnieć, że na piętnaście subów robimy daily, a na trzydzieści subskrypcji robimy specjal, czyli z kamerkami będziemy dla was nagrywać. Rozumiecie to, ludzie, z kamerkami. Wiecie, co tam się będzie działo?
Takie zarąbiste, jak nas zasubskrybujecie, naprawdę. Aż mi się... Aż mi się, aż mi się na sercu ciężko zrobiło, jak o tym gadam. Ale no! Prawda? Cygan.
Prawda, prawda, prawda.
No.
Dobra, muszę zrobić kolejny atak, mam mało pieniążków. No, ale już na szczęście nie dużo ten ich zostało tu, tych cwaniurów.
Dobra. Jak jeszcze, bo ja ostatnio nagrywałem tego, ostatnio nagrywałem grę, jak grałem Skyblocka, nie, One Blocka. Nie wiem, część, następna część za niedługo powinna wlecieć z One Blockiem. Więc nie musicie się martwić, że no,
Dobra.
że coś się dzieje.
Chyba zginę tu.
A se- moi se chyba poradzą, nie, bo to są takie, kurde, kurdupelki, no im nie idzie.
Dobra, d- dwieście jedenaście pieniędzy mam.
Ale ja już mogę kupić tego, ja mogę kupić jakiegoś niezwykłego za pięć stów. Uuu, kupiłem jakiegoś za pięć stów. To jest jakiś chyba generał. Dobra, idzie generał.
Dobra, te, też go kupuję.
Też masz pięć stów.
No ale kupuję, dam go tu. I atak. Bo ja nie wiem, czy on...
O, tam są czym dalej. A to się co chwilę się mapy zmieniają, co chwilę się nowi ludzie na arenę wchodzą, inni.
O, jakiś, u, tu ja mam jakiś czarodziej.
A właśnie też ich mam, no ale nie wiem, co ten generał robi.
No właśnie, ja też na razie idę z nim.
A chyba potem robi jakieś swoje rytuały.
No, właśnie chyba tak.
Hmm, ten generał on nic nie robi, albo po prostu kasę mnoży, ja nie wiem.
No oby. Na coś się musi nadać.
Ej, on, on nic nie robi, on nic nie robi. Serio, ja go postawiłem i on, on stał.
Wła- Właśnie widzę. Z- No u mnie też umarł. No może on po prostu jest jakiś taki mo- motywatorem. Albo on boost jakiś daje.
Myślisz?
No bo pisze tu, że bu... Przy nim pisze tak, sto, że ma sto, sto H P, jeden i pół speed i boost.
Mhm. <clears throat> Dobra, ja mam nadzieję, że teraz... Uu, teraz mam, mam czterech łuczników, sześciu zwykłych i jednego generała.
I fajna ta gra.
No tylko trzeba się w niej rozwinąć, no.
No będzie się miało fajną armię, to jest jak Clash of Clans.
No. I jak nas zasubskrybujecie, to może więcej odcinków leci, pamiętajcie, z tej gry.
A jeszcze jedno. Jak będzie więcej subskrypcji, to może zrobimy special i na specialu e, wydamy pieniądze na tą grę.
<laughs>
Będziemy robili pranki, ale to musi już być dużo subów, bo my nie jesteśmy bogat bogaczami.
No. No, dokładnie. No.
Nie każdemu się dobrze wiedzie.
Uuu, ja wiem, co ja sobie kupię chyba. Zbieramy.
Ej, dobra, to, to kupię. Ile ja mam? Pięciu tych archerów.
I teraz dopiero będzie atak. Nie, teraz chłopaki. Chłopaki, teraz musicie niszczyć każdego.
Ja też, ja też mam taką armię, że hu, hu, hu.
Chłopaki, teraz oficjalnie stwierdzam, że jeśli szybko zginiecie, to rodzice was w domu biją.
<laughs> No, fajne stwierdzenie. O, ale się dzieje. O, ale się dzieje.
No, chłopie, taką armię. No dobra, oni na raz lecą. Ja tu zrobię screena potem, żeby wam podesłać moją armię.
Mm. To może jakieś się zdjęcia pojawią.
Bo z takiej armii to, to no dla bossa, no dobra.
No. I patrzcie, jeszcze może widzowie kojarzycie taki program Patronite, tam jak sobie założymy konto, będziecie mogli nas donatować.
Już tyle.
No, jakby się na przykład chcieli, jak wam się na przykład spodobają nasze filmy, żeby nas wspierać.
Będziemy bardziej popular, to będą, będziemy mieli więcej subów, to będziemy nawet s- e, robili streamy z e, naszych gierek.
No. No. Tylko wiecie co, to wszystko trzeba ogarnąć, bo to wszystko od was zależy, widzowie, to was nic nie kosztuje taka subskrypcja.
Będą różne gry. A nam bardzo pomaga się e, rozwijać na YouTubie.
No. Dokładnie. No nie, dobra, rozwaliliśmy, o. Ten generał sam idzie. Sam na sam leci. Lecą na generała.
Dobra.
Jak?
Dobra.
Biedny generał.
Okej. Jeden ten i dwóch archerów. Nie, tego mam trzech nawet.
Ja robię atak i ja zbieram na tego za siedemset pięćdziesiąt.
I archery. O kurde, chłopie, teraz będzie taki atak.
Mm.
Dobra, to ja teraz wam zrobię screena, widzowie, żebyście mieli.
Ło, ale oni ich jadą na porówno.
Dobra, i robimy atak. No armia jest niezła, według mnie armia jest taka mocarna. Ja bym się bał, jakby na mnie taka szła.
Mm. <laughs> No.
Już się boję, nawet widząc ją. Gadki mam pełne, chłopaki.
<laughs> Chłopaki, strzelamy.
Znaczy też dziewczyny jak oglądają.
Eins.
Oczywiście, nie dyskryminujemy nikogo.
Jak będzie jakaś fajna dziewczyna, to ja nie pogardzę, wiecie, no.
No właśnie. No, bo Jessica, no, wy niestety nie znacie incydentu z Jessicą, Nadią, e, Nadią i Angeliką.
No, to był incydent.
Ale chłopaki, tam się działo tyle.
Tam się działo, tam się działo.
Nadal tęsknimy.
No, może wam to opowiem, ja wam to opowiem. Kiedyś nasz pierwszy odcinek chcieliśmy dać. Naszym pierwszym odcinkiem miało być taki horror z samolotem. No i tak z, te, z tego horroru tyle wyszło, że mi się skończyła pamięć na komputerze. I tak zakończyła się. Bo tam mieliśmy takie fajne dziewczyny w samolocie, no i samolot się rozbił. No i my przeżyliśmy, a nasze fajne dziewczyny nie przeżyły. No.
No i to była tragedia, chłopaki. To była tragedia.
Był roz... No. Mam jeszcze z tego klip, ale... No. Może by się udało nagrać drugą część.
To była rozpacz wszechczasów.
No.
Chcielibyśmy właśnie.
To wszystko od was zależy, pamiętajcie widzowie, zasubskrybujcie nas. No. Dobra, ja już nie będę smolić, tylko trzeba w to grać.
Kups. Dobra. Teraz wam jeszcze zrobię jeszcze jedno skri-, albo dobra, nie, to już wam na następną pokażę, jaki będzie upgrade.
No, musi być, musi być. Teraz moja wiedźma, ona się do roboty bierze, ta wiedźma.
Kurde.
O.
Albo dobra, to wam podczas ataku zrobię. Tu wam zrobię screena, jak idziemy. Jak idę z chłopakami na wojnę.
Nie, chyba już sobie nie poradzą chłopacy. Chłopacy sobie nie poradzili. Generała mi zabili. Jeszcze dzisiaj, dzisiaj wieczorem albo jutro rano wleci odcinek z gościem specjalnym.
Generał to jest jakiś... I nie tym, co ostatnio będzie nowy.
No, będzie nowiutki. Taki nowiutki? Nowiutka. Nowiutka go gość jako kobieta. O.
I widzowie, ostatnio patrzyłem na komentarze i ktoś nam napisał hejt, że jak już to boomerzy, bo gramy w jakieś gry boomerskie. Widzowie! Nikt wam e, nie każe oglądać naszych filmów. To jakby jak wam nie pasują, to po prostu zostawcie tą opinię dla siebie i tyle, no.
Dokładnie. I się cmoknijcie w cztery litery, no tyle wam powiem.
Nam ten he- nam ten, nam ten hejt nic nie zrobi, a to tylko świadczy o was, że jesteście niewychowani.
Właśnie, my się staramy, żeby wam content robić.
Więc jak nas wyzywacie, to tylko świadczy o was, nam to nic nie robi.
No. Jak chcecie, to dziewiętnasta trzydzieści pod kościołem.
<laughs>
<laughs> Bo ja już mam dwóch generałów.
dziewiętnaście. Dwóch generałów masz.
I wiedźmę.
Dobra, to też, ja nie mam chłopie, ale...
Dobra, dzi- dzisiaj mój cel jest zmienić biom. Pustynny na inny. Pustynny trzeba na inny zmienić biom. Jak mi się uda.
Oj widzowie. Ja, tak szczerze, widzę tą armię, to moje majtki są już pełne.
Tak szczerze, szacun. <laughs> Ale nie, ej, oni chyba, im się to teraz uda. Nie gadaj, że im się uda przejść. Teraz to jest niemożliwe. Nie, bo już nie, nie ma szans chyba. Bo mam dwie wiedźmy.
Ja cię fanzola, ty!
Nie, nie przejdą tego. Albo.
Nie. Ja teraz mam taką armię, że...
Ej, są... Ja też mam dobrą.
Ja chłopie dwa, cztery, sześć, ja mam dwudziestu łuczników chyba. I tych z mieczami dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście. <laughs>
O Boże, ty tak w to inwestujesz dziko.
Chłopie, my jak bossy idziemy tu, do nas nic nie zatrzymuje, my tu każdemu na hita robimy.
No i bardzo dobrze, no. Takim to trzeba, kurde.
No właśnie. W życiu trzeba być twardym, a nie miękkim.
Walno. Właśnie, nie być, kurde, klocem.
Dokładnie.
Dobra, ja też lecę, to kurde mam taką armicę.
U, teraz będzie atak masywny. Jak low taper fade. Ej, bo ja nie wiem, czy ja do drugiego biomu nie przejdę. <laughs> Chyba przejdę do drugiego biomu.
No też może.
No przejdę, bo tu mi zostali sami ci tacy, co się wręcz biją. Albo nie przejdę. Muszę zobaczyć, czy tych, jak tych pokonam, to przejdę.
No zobaczymy, ja też muszę przejść.
Przejdę.
Przejdzie.
Jest!
A dostać jakąś premię?
Się nie wiem, zobaczę, czekaj. Teraz. Nie.
Mi też chyba, mi też się powinno udać, bo ja też mam.
Jest. Dobra.
Albo...
Dobra, sami łucznicy mi zostali i dwóch generałów.
Dobra, nie, ja też to chyba, też ich zmiażdżę.
O kurde, ej, ja, za, ja to, za to teraz ile przejdę, dostałem już dziewięćset kasy.
To?
Ja chłopie dostałem już tyle kasy, dziewięćset dwadzieścia sześć na razie. tysiąc czterdzieści. O kurde. Ja idę serio jak burza. Ej, bo ja, ja chłopie mi niedużo braknie, żeby przejść do zimowego.
Hmm.
Na następnym to może zrobię. Bo na tym nie. Ale dużo już przejdę na tym. Kurde, ty, bo ja, ja chłopie tu już... Prze, ja, wiesz jaki ja mam dystans?
Jaki?
tysiąc sześćset trzynaście.
Ja mam tysiąc dwieście.
tysiąc sześćset trzydzieści pięć. Skończyłem. Dobra, mam tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć kasy. Y.
Dobrze idzie.
Dobra. Ja mogę w to zainwestować, ale ja nie wiem, czy ja chcę w to inwestować. Bo zaczekam na nowy trop za pięć sekund i wydam kasę na to.
Dobra, ja mam... Ja jestem na tysiąc pięćset, już dalej nie przejdę.
A co to jest spells?
Nie wiem jeszcze.
O kurde!
Co?
To są takie moce, że możesz uleczyć ko albo e, z tamtych tak jakby, że ci mają więcej mocy.
Patrzę. Aha.
Ej, to mocne jest.
Okej, ile to kosztuje? Co to daje w ogóle? Z pięć akcji, pięć akcji, zamroź.
A ja wiem. Kupię znów tych. Kupię znów tych. I chłopie, ej, bo ja już mam tyle. Chłopie, ja robię inwestycje w słabszych, ale mam ich więcej.
Mhm.
To się opłaca ta inwestycja.
To git chyba. Dobra widzowie, jeszcze trzeba coś tu pomyśleć w tej grze, wiecie no.
No ta inwestycja.
Mm, bo odcinek na razie krótko trwa, no wiecie no. Trzeba content robić, content!
No ja, ja tu mam taką armię.
Bo ja teraz, teraz robię armię generałów, żeby mi dużo zarabiali. Uuu, lecą po kolei.
Ja tak! Ja cię nie! Dobra, nie. Chociaż przecież ja do biomu zimowego pójdę.
Pamiętajcie jeszcze, żeby wysłać ten wasz, jak zobaczycie go na YouTubie, żeby wysłać na wasze wszystkie grupy na WhatsAppie, co macie. Żeby nasze filmy się rozprzestrzeniały.
I najlepsze, najlepsze udostępnić ten filmik na Facebooku waszej mamy.
No. Albo na relacje se wstawi, na relacje. O, na relacje. Mm.
Dokładnie.
Jak będziemy tak bardziej sławni, to szukamy tego. Montażysty.
Sponsora. I sponsora.
No, spo sponsor się zawsze znajdzie. <laughs> World, World of, World of Tanks.
Still Series może się do nas odezwać. Still Series, Still Series będzie fajnie.
Cukiernia, piekarnia Majowski.
U, dobra. Chłopie, ja tu bez problemu, jak burza idę.
Też, ja też. Ja się nie martwię.
Bezproblemowo tu idę.
No, spokojnie.
Generała chyba kupię, żeby mi kasę więcej zarabiał.
A ile masz generałów?
Dwóch.
Mhm.
Czekaj, może... Nie wiem, czy dam radę do tego zimowego. Łuczników mam teraz dużo więcej.
Ja dotrę do zimowego.
Może też.
Albo nie. Ta, dotrę. Do zim... Nie, bo tu jeszcze mam takich. Ej, to jest... Teraz to jest ryzyku. Nie, ja dotrę. Ta, jestem na zimowym prawie. Ta, zimowym jestem, no. Oho, teraz na zimowym są jakieś giga giganty. I o, jakieś czarodzieje.
Kurde, też rzeczywiście.
Co jest? Nie.
Kurde, to są jakieś bomby! Co jest?
Właśnie gadam, jakieś oszustwo.
Ale to strzela wolno. Ale przegrałem chyba.
Kupię tego dziada. O, kupię jakiegoś tego. Kupię jakiegoś takiego na, na giganta. Takiego cross, crossbowa. <clears throat> A tak.
tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery przeszedłem. Dobra, mam tysiąc i mam tysiąc osiemset kasy.
U.
Kurde, tu nie ma żadnych tych. Za minutę dopiero może będzie jakiś.
Dobra, ja jeszcze potrzebuję. No moją... Dobra, mam. Teraz kupuję trzeciego generała.
I tu minutę bym musiał czekać, żeby przyszło mi tu coś nowego.
A, bo jeszcze nie ma generałów do kupienia. Aha, nie ma. Minuta, no. Ja poczekam minutę.
No ja chyba też.
Bo nie, ja, ja na razie lecę. Powiedz, jak się odświeży. Coś tam zawsze wpadnie.
Dobra.
Też mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście. Dużo mam. Z trzydziestu będzie. O, jeszcze takie coś dla was, widzowie, że możecie nam w komentarzach napisać, jakie gry mamy grać, bo to też jest dla nas ważne. My nie wiemy, co mamy dla was nagrywać.
No. dwadzieścia sekund.
Czy, czy na przykład chcecie, nie wiem, świnkę Pepe, jak przychodzimy, co kosztuje sto pięćdziesiąt złotych na Steamie, no. Wiecie, no, dla was, widzowie.
No.
No, wiecie, no. Napiszcie, to się postaramy.
Odświeżyło się, czy jeszcze nie?
osiem sekund.
Dobra.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dobra, mam.
Odświeżyło się.
Uuu, cztery. O, ja sobie kupię jeszcze dwóch generalów. Raz. Dwa. Sobie kupię zwykłych mieczników. Nie, to ja ile mam mieczników? Trzech tylko. Uuu, teraz to ja zarabiam. Uhuhu. Teraz ja mam zarabiarkę kasy.
Dobra, dwóch, dwóch generałów.
Ja mam, ja, ja mam czterech generałów.
I czterech. Teraz też mam czterech. Co z pałą biegają. I, czte-, i czterech łuczników. U, teraz to będzie armia. Atak, panowie, atak.
Chłopacy, strzelamy.
Eins, zwei, drei. Dobra, chłopie, ten wizardy to są na... Ale dotk... Bez sensu, że tu jest my od... idziemy od początku, a nie na przykład do tej zimy od razu, nie?
No to są dosyć takie ustawki dzieją.
Takie denerwujące, za dużo czasu to bierze.
No. Ciekawe, jakie to jest w ogóle długie.
Poległo dwóch moich zawodników.
Kup Robux, nie, drogie. O, jeszcze patrzcie, bo ja też kiedyś znalazłem taką grę na Robloxie, że się rysuje obrazy i można je sprzedać za prawdziwe Robuxy. No więc na przykład my możemy was coś narysować, to możecie kupić i się czuć bogato, macie nasze obrazy. Też fajna gra.
One potem będą warte miliony robuxów.
No. Ale fajna, fajna nawet ta gra, może jeszcze druga część wleci.
No, fajno.
Może nam, może wleci druga część jeszcze z, z Pablem, czyli z Gamerem trzy.
Przeszedłem...
dwa znaczy się.
No.
A tam ja teraz widzę na tym biomie zimowym, tam są jakieś takie wieże stojące. To bombami rzuca?
Kurde. No to bombami wywala.
O Boże.
On to tak mocno nawala tymi bombami.
Hmm. Tak słabo trochę. To moi wszystkich rozepcy. Ustawieni. Łopanie! Nasi nie przeżyją tego. O Boże. Wszyscy poszli.
Chłopie, u mnie niedużo zostało tych takich tych z mieczami.
U mnie też niedużo.
Dwa, cztery, chyba.
Dobra, jedną wieżę rozwaliliśmy. A teraz zostali ci, został łucznik i generalowie.
O dobra, zniszczyłem pierwsze to.
Mam dwa tysiące metrów.
Ale u mnie zostali sami generalowie.
Nieco. Mi też.
Generali. Ja nie mogę.
Dobra.
No już nikt nie został.
tysiąc dziewięćset metrów miałem, nie było. Nie było naj... Mam dwa ka.
Ja miałem, ja miałem dwa tysiące metrów przeszedłem.
<laughs>
tysiąc siedemset pięćdziesiąt kasy.
Dobra, kupię dwóch generałów znów. Albo... No, mogę nie.
Generali.
No ja teraz nic nie kupię.
No ja teraz, ja teraz się obkupuję.
Bo Ar Archera.
Jeszcze tutaj łucznik do ty.
I generała. Chłopie, ja mam... Ja chłopie teraz będę miał sześciu generałów.
Ja też mam sześciu.
Siups. A tak, panowie.
Dobra, pa- widzowie, po ostatniej gierce i kończymy odcinek, bo już długo trwa dość, ale spokojnie, jeszcze dzisiaj powinien wlecieć odcinek.
Że co?
To już długo trwa, więc trzeba już będzie go tak. A teraz czekamy, aż się będą bić. A ty, hejterze, my sobie jeszcze pogadamy. Bo hejtujesz, a sam nic nie nagrywasz. Widziałem twój kanał. Nic nie nagrywasz, a na nas gadasz. To nagrywaj, to zobaczymy, co ty będziesz nagrywać. To sobie te kurde no. Hej.
No właśnie.
Hejtuję, a no. Nie będę się wypowiadać na ten temat.
U. A i widzowie, jeszcze wam powiem, że druga część z Hello Neighbor to może trochę zająć, bo jest to trudne do przejścia. Tak mi się wydaje, bo próbowałem tam szukać jakichś rzeczy, to mega trudne to było.
To też jest na Robloxie ta gra?
Więc może...
To też jest z Robloxa?
Aha. Wy... Na Robloxie w to grałem, no więc zanim to przejdę, to może trochę to zająć, więc sorki.
A, a ile jest części?
Memorki. No nie wiem, no ja nie wiem, kiedy ja ten, nie będę wiedział, jak to przejść do końca, bo jak, jak, jak ja bym to nagrywał teraz, na przykład teraz, tak nie wiedząc co, ja bym to mógł nagrywać nawet z trzy godziny.
No tak, bo to, to, to sobie może zobaczyć ten poradnik na YouTubie. Ja zaraz na zimie będę.
No ja też. Ja przeszedłem pół, półtora tysiąca na razie.
Mam tysiąc osiemset już. Ho, co tu się dzieje, łopanie. Takie ustawki. Łopanie, myśmy ich zrobili. O, wszystkich prawie łuczników obwaliło.
Nic. Mówię ci, chłopie, to tych łuczników obwala wszystkich na początku.
No, to najgorzej właśnie. Ostatni łucznik. A dobra, łucznik chociaż ich rozwalił. No i koniec. Dobra, było dobrze.
No i chłopie mi to wszystkich łuczników uwala od razu praktycznie.
Tutaj. Dobra, jeszcze, jeszcze tylko skoczę se. Dobra, widzowie, chwilkę jeszcze, bo musimy, musimy dokończyć, żeby fajnie się gra zakończyła.
Dobra, mam dwa tysiące czterysta kasy teraz.
Mm.
Ja chłopie teraz rządzę tu.
To jest jakiś wizard, a ja go nie mogę, on jest drogi.
Ile to ma? O, ja już ja sobie kupiłem tego. Hellera, on chyba będzie leczyć.
No bo tak.
Dobra, to co? Chyba kończymy na dzisiaj. To idziesz. Chodź. Gdzie jesteś? Dobra, widzowie.
Idę, idę.
Dziękujemy za odcineczek dzisiaj. Życzymy wam, nie wiem, czego wam życzyć. Wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego.
We, mi we, trochę spóźnione wesołego Mikołaja, niech wam nie, nie urwie czegoś.
No, no. I wesołych świąt Bożego Narodzenia i Wielkanocy, żeby jakbyśmy zapomnieli.
No.
Dobra, no to elo.
No.